Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejna TV recenzja, jak ja to nazywam, mleczka do demakijażu Yves Roche. Mleczko było mini produktem, który dostałam w prezencie na moim szale zakupów na ich stronie internetowej. Mleczko, aksamitne mleczko do demakijażu z wyciągiem z 3 herbat. Dla mnie to śmierdzi zielskiem, więc z herbatą nie ma to ze mną nic wspólnego, no ale jakby się ktoś uparł na to zielsko, herbata to też zielsko, więc no zapach jest taki średni, zależy kto co woli. Konsystencja mleczka oczywiście i razem z użyciem będę recenzować. No to tak, jaki jest mój demakijaż, to nakładam najpierw, jeżeli do demakijażu używam mleczka, to nakładam je najpierw na całą buzię. A dlaczego tak robię? Bo substancje zawarte w mleczku nakładam na mój makijaż i one przez ten moment cały czas rozpuszczają mój makijaż. Później to oczywiście z całej buzi ścieram. Muszę dać chwilę bardziej na okolice oczu, bo dzisiaj mam umalowane kreską, żeby to się dobrze, dobrze starło. Oczywiście nie możemy trzeć tak mocno, że nam się dostanie to mleczko do oczu, bo to dość nieprzyjemne. Ale no tak zawsze nakładam, znaczy tak zawsze nakładam mleczko i później je po prostu ścieram. No to oczywiście zależy od tego, jak gruby mam makijaż i oczywiście od skuteczności mleczka. To nie jest mój pierwszy demakijaż tym mleczkiem. Jak zawsze oczywiście, jeżeli zabieram się do recenzji, to najpierw coś robię tak pierwszy raz i oczywiście oczy. Bardzo dobrze musimy tutaj demakijażować oczy. Naszą kredkę do oczu. Też z Yves Rocher, jestem z niej bardzo zadowolona. Na blogu też jest notka. Bardzo dobra kredka, naprawdę polecam. Nie mam dzisiaj tuszu, bo w sumie ja tuszu nie potrzebuję. Moje rzęsy są tak ładne, podrasowane jeszcze olejkiem rycynowym, że naprawdę trafiło mi się. Mleczko, mleczko. Co o mleczku? No, znaczy jeżeli chodzi o usuwanie makijażu, jest dobre. Nie powiem, że bardzo dobre, ale jest dobre. Jedynym minusem to to, że pozostawia na skórze tłusty film. Dobre dla skóry suchej, no i normalnej mi się wydaje. Niby ono, te trzy herbaty mają właściwości właśnie odświeżające. Jeżeli chodzi o demakijaż, no to mówię, że to nie jest bardzo dobre, jest mleczko dobre, umiarkowane. No, takie w miarę. A ile właśnie bardziej bym polecała do cery suchej. Może na zimę będzie dobre. Nie wiem, ja mam cerę tłustą, u mnie pozostawia tłusty film, boję się, że może też zatykać pory, jeżeli ono takim właśnie zostawi coś takiego tłustego. No nie wiem, czy na przykład makijaż może zatykać pory, ale ja na pewno nie będę, to znaczy wykończę to, bo to jest dobre na podróż. I bardziej polecałabym to właśnie na zimę, czy właśnie cery suche, jeżeli no, chcemy jakiś tam makijaż z nawilżeniem. No i co jeszcze? No, w składzie tak luknęłam trochę na skład, to niestety zawiera 3 substancje parabenowe. Myślałam, że ta firma i Filozofem jest coś takiego jak coś bez parabenu, no ale co, czy mają produkty bez parabenu i jest to oznaczone na opakowaniu, więc mi się wydaje, że no nie wszystkie produkty spełniają tą bezparabenowość. Co jeszcze? No, to znaczy w sumie jest dobre, naprawdę. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja jestem bardziej zwolenniczką płynów micelarnych. Oczywiście Bioderma tutaj jest moim faworytem. No, dobrze ściera. Polecałabym, jeżeli ktoś właśnie ma tam cerę suchą i nie używa jakichś takich kosmetyków dość ciężkich, nie nakłada ich dość grubo. Takie, no w skali na 10 to dałabym jakieś 6. Tak, taką dobrą szóstkę bym dała temu mleczkowi na 10. Dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. No i mam nadzieję, że też odkryliście jakiś nowy sposób na demakijaż, właśnie żeby nakładać to mleczko najpierw na całą buzię, tak chwilę odczekać, aż te substancje rozpuszczą nasz makijaż. Ja jeszcze umyję buzię mydłem siarkowym, no bo ze względu na ten tłusty film. Pozdrawiam Was wszystkie i proszę też o komentarze, co było źle, co jest jeszcze do poprawy, a co Wam się podobało. Na razie.